Hejka kochani, witajcie dzisiaj znowu na moim kanale. Dzisiaj nagrywam film, że będę oceniała moje fidget toysy. I tak jak mówiłam na poprzednim odcinku, nie wiem czy oglądaliście, ale mówiłam, że filmy będą się pojawiać codziennie. Dokładnie jeszcze nie wiem o której godzinie, ale spróbuję nagrywać dla Was codziennie. Jeśli znajdzie się aż tyle czasu. Bo ja uwielbiam dla Was nagrywać, ale właśnie nie zawsze mam czas. Ale dobra, przejdźmy już do odcinku. Pierwszy to ten popit. Moja ocenka to dziewięć na dziesięć. Drugi to ten. Yy, ten tak osiem i pół na dziesięć. Ten popit, ym, ten też dziewięć na dziesięć. Na razie same popity. I przepraszam za mój głos, ale jest y, dziewiąta czterdzieści siedem, a ja niedawno wstałam. Ale dobra, teraz ten popit. On jest taki średni, więc siedem na dziesięć. Ten popit y, dziesięć na dziesięć. Ten popit dziewięć i pół na dziesięć. Większość mam też fidget toysów y, sam, samoręcznie robionych, ale to nic. Ok, ten gniotek mm, z kulkami Orbeez, on jest naprawdę super, dziesięć na dziesięć. Ten gniotek, sama go robiłam <laughs> kiedyś, jak miałam osiem lat, dwa lata temu. Dobra, on osiem na dziesięć. Ogólnie ja wszystkie moje fidget toysy lubię. Ok, ten. On sześć na dziesięć. Nie wiem, czemu to dodałam do fidget toysów, ale jeden na dziesięć. Ten gniotek, on mi pęknął i dałam sobie taką gumkę. On... Kurczę, nie wiem. Dobra, osiem na dziesięć. Takie coś. pięć na dziesięć. Takie coś, też nie wiem, czemu to dodałam do fidget toysów, ale no jeden i pół na dziesięć. Połowa mochi yy, dwa na dziesięć. Takie coś. Takie coś. To jeden i pół na dziesięć. Lenka już przyszła. Taki gniotek z kulkami też Orbeez. Yy, pięć i pół na dziesięć. I Tangle.
No, dwa na dziesięć. Więc to są wszystkie moje fidget toysy. Ogólnie, kochani, ja nie wiem, jakie mam nagrywać dla was filmy, żeby wam się podobały. Więc podajcie na mojego TikToka. Małpa, podłoga, Kasia Zaklikiewicz razem. I na końcu też podłoga. Czyli wiecie, taka kreska na dole. No wiadomo. I ja się postaram dla was taki film nagrać. Bo chciałabym, żeby wam się filmy podobały i żeby było dużo łapek w górę, dużo subskrypcji, żebym miała. A tu dopiero mam dziesięć subskrypcji, chociaż wam dziękuję za to dziesięć subskrypcji. I tak to dla mnie radość. Dobra, ale jeśli wam się podobają takie filmy jak teraz, to zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, żeby być na bieżąco. A ja się już z wami żegnam, więc pa!